Myślała, że jak parę razy tam ją, nie wiem, będzie u niej i ją kurwa nawagari, kurwa, u niej będzie siedziała, to po prostu ona już nigdy nie będzie miała będzie jej gadać, co ma robić.
Cześć. Cześć, cześć. Cześć, dzisiaj tu Marcel. Marcel.
Nakazy.
Marcel.
Że ją weźmie pod buta i będzie ją nie?
Marcel.
No to się pomylił. No, wtedy akurat taka nie jest jak nie da.
I będziemy oglądać reakcja zakończenie nadawania.
Tylko że
Teraz go nie ma i już mnie nie było na tym świecie.
tak zauważyła, to jak on wie,
I nie. W 2018 się urodziłem.
no nie wiesz, oczywiście.
Tu też jest jakieś logo.
Zresztą Wiktorii to by się nie podobało, nie? Można tak. Zresztą ona by zwariowała przecież chłopakiem z Chuj wie, czy tam by nie odpierdalał mu emeryturę jeszcze, ten pedofil, wiesz.
Wyłączę słuchawki. Teraz nie ma żadnych słuchawek.
Chodzi on do szkoły?
Klikamy i...
A jak sprawa z tym
To tylko z kartę DOR.
No i reagia.
Słuchajcie, kanał TVN gra za 33 sekundy się skończy.
A jak sprawa ze szlafrokiem?
Za pół minuty. 25 sekund.
No to nie wiesz o tym?
I kończymy. 20 sekund, słuchajcie, i koniec kanału. Jest zwycięzca, halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Jak masz na imię?
Ola.
Olu, strasznie się cieszę, że to właśnie ty, bo wiem, że jesteś graczem, który często z nami gra i często wygrywa.
To ona nie
Powiedz mi, jakie to słowo?
Encyklopedia.
Oczywiście, że tak, Olu.
Tak to mnie nie było.
Strasznie serdecznie ci gratuluję.
O, no i takie klaskanie jakby takie.
Bardzo serdecznie cię pozdrawiam.
Ja.
Bo gratuluję mu.
Dziękuję bardzo, ja się już z wami żegnam i naprawdę dziękuję jeszcze raz wszystkim.
Ej! Ty nie
Do widzenia. Gdzieś tam. Cześć.
Bo ja oglądam już. Ale tak nagrywam, no. No i takie coś to się stało. Zakończenie nadawania TVN gra.